Tutaj koparka ładuje kamienie na dodatek. To jest budowa drogi na Stogi. A tu jest wiadukt na przeróbce. No. No i totalny korek, jak już mówiłem wcześniej w filmach moich, jest wypadek blisko Stogów, tam na tej obwód, do objeździe, którym się jeździ jednokierunkową ulicą w dwie strony. No, totalne zablokowanie. Helikopter musiał jechać po, po, po uczestników wypadku, ponieważ no nie dało się by dojechać żadnym samochodem tam. Proszę bardzo, co się dzieje, jeżeli się stanie wypadek? A to samo może być tutaj, bo tu się buduje ulicę dwukierunkową na tak wąskim odcinku. Jeżeli będzie wypadek, też nie pojedziemy. No tutaj wiadukt, górą zasuwają samochody. A tu jest totalny korek z powodu wypadku na drodze w kierunku Stogów. Więc jest totalny korek. Jak widać, samochody stoją. Z każdej strony, co nadjechały, to mogą sobie tylko postać, bo nie ma jak jechać. Nie ma możliwości. Tutaj, prawda, jedzie jakaś maszyna specjalistyczna po torach. Po torach. W tamtą stronę się nie pojedzie, w tą stronę się nie pojedzie. Droga tylko dla pieszych i rowerowa ścieżka też. A tutaj, jak widać, szlifują tory. No bo odpowiednia szlif musi przejść. Szyna musi mieć odpowiednią parametry główka. To samo robią z torami kolejowymi. Czyli to jest szlifierka po prostu. Widać, tam ostro szlifuje tory.
A się będą błyszczeć. Na razie są zardzewiałe, bo nikt po nich nie jeździ. No korek jest straszny. W tą stronę można jeszcze jechać, ale w stronę Stogów to nie za bardzo. No to jest właśnie wiadukt Majora Sucharskiego, jesteśmy w ulicy. Idziemy dalej. Tutaj wysypkę robią. Tutaj podsypane pod wiaduktem kamyczki. Specjalna płachta położona, żeby te kamyczki sobie poleżyły. Wszystko musi być fachowo, żeby, żeby się nie zapadały w ziemię, jak będzie deszcz padał mocno. I tu, i tam. Tutaj tiry z Sucharskiego zjechało. Bo tutaj po prostu trzeba jechać na Stogi, na dół objazdy. No, ciężko się dostać dzisiaj na Stogi. Marne szanse mają mieszkańcy. O, to jest zjazd ulicy Sucharskiego jest. Idziemy na drugą stronę. I tu już mamy przystanek ułożony. Tak będzie wyglądał przystanek wyłożony. Światła są. No ale do końca jeszcze trochę czasu trzeba. Mamy nadzieję, że przed gwiazdką zdążą budować tą drogę. Tu jest koparka. Coś tam sobie kopią, kopią. Wkładają. Tu słychać mowę, Ukraińcy są, pracują. Wszędzie jest firma polska, ale Ukraińców zatrudniają wszędzie teraz. O, tam jakieś szpulki, nici wrzuca. Idziemy dalej. No korek totalny, na Stogi się nie pojedzie. Był wypadek, niestety wszystko zapchane. To dzisiaj tragiczna sprawa. Bułki wiezie.
Można sobie czekać i czekać. Albo pieszo iść, prędzej dojdziesz. No właśnie prze, przeszło przeszedłem, chciałem powiedzieć, że pieszo przeszedłem z, ze Stogów na Przeróbkę. No widać, ten korek nie pozwala. Autobusy też stoją w korku. Także T osiem jedzie. T osiem jedzie. No, to ja może do T osiem zdążę jeszcze. To tędy nie przejdziesz już. Pomału się posuwają samochody. No widać korek totalny. Wszyscy muszą jechać. Niestety, na Stogi korek totalny. Co się porobiło, to się porobiło. Nie pojedziesz. O, to jest głośno warczy. O, budowa Starbucks, też firma budująca autostrady.
Co z tego będzie?
Reportaż, korek jest, wypadek był. Pomorska Telewizja Narodowa. Objazd na Stogi, tu jest właśnie tam. Kto by chciał jechać na Stogi, to musi na objazd trafić. No a tutaj, proszę Państwa, jeszcze nie zrobione. Tędy się jeszcze nie przejedzie. Idziemy na przystanek autobusowy. Tutaj mamy dawny elektromontaż, tu kiedyś Wałęsa pracował. No, jedzie autobus T osiem. No, ale stoi, bardziej stoi jak jedzie w korku. No bo niestety wszyscy, którzy jadą na Stogi, to się muszą teraz naczekać. Nie jest takie proste dojechać na tą, na, te, na naszą dzielnicę Stogi w Gdańsku, ponieważ totalny korek z powodu wypadku. Samochody się gdzieś tam zderzyły. Tak to wygląda. Jedzie T osiem, już niedaleko jest, może się zabiorę. Dobrze, że, że, że dzisiaj samochodem nie pojechałem, no bo zimno jest i mój samochód nie chciał zapalić. Chyba trzeba będzie mu nowy akumulator kupić. Pozdrawiam, Pomorska Telewizja Narodowa. Z przystanku na Przeróbce, ulica Sucharskiego. O, tutaj mamy taki napisane Przeróbka, ulica Wosia Budzysza i Sucharskiego. No, skrzyżowanie. Czyli ten wiadukt to już jest na Sucharskiego. Tam mamy dźwigi, stocznie, widać.
No, czekamy na te upragnione tramwaje, które na Gwiazdkę może przyjadą. Pozdrawiam, Sławomir Ziębiński z Przeróbki tym razem.